Powitanie lata ze zdrowiem, urodą, tradycją, historią. Są dwa ważne powody, dla których się tutaj spotykamy. Oczywiście, jak wspomniałem, dzisiaj powitanie kalendarzowego lata. Chcemy połączyć powitanie lata z tradycyjnym obrzędem puszczania wianków na Pilicy. Drugi ważny powód to przypadające obecnie dziesięciolecie klubu kwadransowych Grubasów. Grupa, stowarzyszenie bardzo znane już w Tomaszowie, lubiane.
Życzę wszystkim Państwu miłej zabawy i mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca.
Za oknami me dzieciństwo zostawało. Świat dorosłych witał mnie szyderczym pyskiem. 18 lat młodości pozostało. Na Brzustówce, na Karpatach i na Niskiej. Ja tu wrócę, wrócę znów do ciebie, moje miasto, tak jak Tuwim w wierszu swym. Ja tu wrócę choćby i o lasce, ja tu wrócę, choćbym nie wiem jak daleko był.
I głęboki wdech. Wydech. I jeszcze. Wdech noskiem, wydech ustami. Wdech. Wydech. Ostatni. Marsz, marsz, marsz.
Proszę Państwa, przed nami jakże piękne kwiaty z nadpilickiej łąki. Zespół Sami Swoi z Twardej.
To były piękne dni, po prostu piękne dni. Nie znajdzie dziś kalendarz taki da. Kiedy uczyłaś mnie wymawiać imię swe, kiedy rzuciłaś dla mnie cały świat. Laj, laj, la, aj, la, la, aj, la, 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 aj, la, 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 la. La, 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 kiedy rzuciłaś dla mnie cały świat.
Używaj dziewczyno, póki żeś młoda. Ja nie używałam, teraz mi szkoda. Nie postrzeżesz się jak młodość pójdzie w dal, a potem ci będzie żal. Będzie żal.
A Lech, mówię wam, ten z Gdańska, Lech Japonię nam obiecał, bo 100 milionów chciał nam dać, ale wyszła z tego heca, nie? Musim dali bidę pchać. Jo, koniku, a jak się postarasz, do Europy zajedziemy za 100 lat. Ojra, pchają wózek kaczki, Donald Buzek. Nie, ten ostatni już go chyba do Brukseli zatargał, nie? Ojra, aż kapina, wie kto zbój, to swój. Ojra, coś się dzieje, ojra, świat się śmieje, ojra, na dekiece to ja lecę bez.
Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszystkie grubasy to jedna rodzina. Starszy czy młody, chłopak czy dziewczyna, hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, śmiejmy się.
Obchodzimy dziś jubileusz dziesięciolecia naszego klubu. Klub powstał w czerwcu 1999 roku.
Kaczuszek problemy są tak duże, duże, duże. My mamy ostre różki, nie to co inne na kaczuszki. Kaczuszek problemy są tak duże, duże, duże. Oj, kaczuszki my nieduże. I tak już w życiu jest. La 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 la. Niełatwo jest rządzić kwa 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 kwa. La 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 la. Niełatwo jest rządzić kwa kwa.
Zgubiliśmy na pewno wagę równą wadze kilku osób o średniej masie ciała. To tak, jakby te osoby zupełnie wyparowały z Tomaszowa, jakby ich nie było, a wyparowały na pewno z litrami wylanego przez nas potu. Czyli w takim razie do hymnu. <laughs> Ale powiem jedno, że jest to jedyny hymn, który śpiewając nie trzeba stać na baczność.
A nawet trzeba się ruszyć. Nasz klub Grubasiński to klub dla wytrwałych, dla wszystkich puszystych, miłych i wspaniałych. Oj dana, oj dana, dieta już od rana, codzienne ćwiczenia, Się zmienia. Na pewno się echem szerokim rozlega, że fajne grubasy jeżdżą na rowerach. Oj dana, oj dana, dieta już od rana, codzienne ćwiczenia, figura się zmienia.
Życie niczym Orient Express naprzód gnało. Tych przystanków i przesiadek dziś nie zliczę, ale serce tak jak kiedyś uciekało. Na Brzustówkę, na Karpaty, nad Pilicę, do kościółka drewnianego w leśnej spale i do groty, gdzie zbójnik Madej skarby chował, i na smutno, by odwiedzić groby stare, do swojego kochanego Tomaszowa. Ja tu wrócę, wrócę znów do ciebie, moje miasto, tak jak Tuwim w wierszu swym. Ja tu wrócę, choćby i o lasce, ja tu wrócę, choćbym nie wiem jak daleko był.